Dzień dobry Państwu. Na wstępie chciałbym bardzo podziękować organizatorom za zaproszenie mnie do aktywnego udziału w tym forum genetycznym. Cieszę się, że ta inicjatywa zapoczątkowana pierwszym spotkaniem w Poznaniu cieszy się tak dużym zainteresowaniem odbiorców. Moim celem będzie odpowiedź na pytanie, czy warto mieć krowy o wyższej wartości hodowlanej. Jak wiemy, żyjemy w czasach stale trwającej rewolucji genomowej, która rozpoczęła się w 2009 roku i zmieniła przede wszystkim system oceny buhajów. Dokładne wartości hodowlane zwierząt w młodym wieku to główna zaleta selekcji genomowej. Żeby była ona możliwa, konieczne jest gromadzenie informacji na temat użytkowości oraz genotypowanie zwierząt. Genotypowanie samic jest elementem selekcji genomowej programów hodowlanych współcześnie funkcjonujących na świecie, dlatego że dostarcza wiele korzyści. Do podstawowych należy zaliczyć możliwość prowadzenia kontroli pochodzenia oraz odkrywania rodziców. Trudno sobie wyobrazić pracę hodowlaną, efektywną pracę hodowlaną bez znajomości rodowodów. Najwięcej korzyści genotypowanie samic daje w zakresie selekcji. Dzięki temu, że poznajemy wartości hodowlane samic w młodym wieku, możliwa jest dokładniejsza selekcja. Ona nigdy wcześniej nie była tak dokładna, jak może być teraz. Dodatkowe korzyści z selekcji wynikają z możliwości prowadzenia efektywniejszego wyboru matek buhajów. Eliminujemy efekt wcześniej dość często występującego preferencyjnego traktowania matek buhajów. Mamy również możliwość obliczania dokładnego inbredu genomowego. Również dobór jest efektywniejszy, możliwe jest dokładniejsze kojarzenie. Warto zwrócić uwagę na możliwość eliminacji kojarzenia nosicieli wad genetycznych, tak bardzo rozpowszechnionych w współczesnych programach hodowlanych, że to w zasadzie jedyny sposób eliminowania negatywnych skutków tych wad. Możliwe jest również kojarzenie z wykorzystaniem informacji genomowej. Mimo tak wielu korzyści, polscy hodowcy stosunkowo słabo korzystają z tej możliwości. Ten rysunek przedstawia liczby zgenotypowanych samic w Laboratorium Genetyki Bydła należącym do Polskiej Federacji w roku 2020. Jak widać, liczby prezentowane są raczej w setkach czy co najwyżej w tysiącach.
Nasuwa się więc pytanie, czy warto mieć krowy o wyższej wartości hodowlanej? Żeby na to pytanie odpowiedzieć, zastanowię się, czy w jakim stopniu wartość hodowlana przekłada się na lepszą użytkowość krów. Do tej analizy dostępny był materiał w postaci blisko 20 tysięcy zgenotypowanych zwierząt, dla których 12 818 miało ocenę pokroju. Te zwierzęta użytkowano w ponad 1200 stad. Te zwierzęta uzyskały ocenę w latach 2016-2019. Późniejsze nie były brane pod uwagę, ponieważ mogłyby nie zdążyć ukończyć pierwszej laktacji, którą chcieliśmy porównać z oceną genomową. Nie wszystkie z tych zwierząt uwzględniono w analizie. W jednym z kryteriów było to, żeby uzyskały one ocenę genomową stosunkowo szybko, zanim ich wydajność wpłynie na ocenę ich ojców, co mogłoby zwiększyć dokładność tego przewidywania oceny genomowej. Również wyeliminowano stada, w których znajdowało się mniej niż 4 samice, ponieważ to bardzo utrudniało porównanie użytkowości zwierząt najlepszych pod względem genetycznych z najgorszymi. Ostatecznie w analizie wzięło w zależności od cechy wzięło udział do 15 794 krów i z 394 stad. Przeciętna wydajność mleka w pierwszej laktacji, tej, którą zmierzono w tych stadach u tych analizowanych samic, wynosiła ponad 9600 kg, co jest nieco większą wydajnością niż przeciętnie w tym okresie w naszym kraju. W analizie były stada o dość zróżnicowanym poziomie produkcji. Niektórych te wydajności były na poziomie 5200 kg, ale były też stada, które produkowały w tych pierwszych laktacjach prawie 13 tysięcy kilogramów mleka w pierwszej laktacji. W porównaniu brało udział 9 cech. Pierwsza grupa to cechy produkcyjne. Pierwsza cecha to produkcja mleka. Jak wiemy, wartość hodowlana dla tej cechy przewiduje użytkowość w pierwszych trzech laktacjach. Tę wartość hodowlaną porównałem z wydajnością mleka w pierwszej laktacji. Podobnie przebiegały porównania dla produkcji tłuszczu, białka, komórek somatycznych. Dalej były trzy cechy pokrojowe. Z jednej strony mieliśmy wartości hodowlane dla tych cech, z drugiej strony użytkowość, czyli ocenę pokroju tych cech, którą dokonano w ramach rutynowej oceny prowadzonej przez pracowników Polskiej Federacji.
Przedostatnia cecha to cecha płodności, konkretnie współczynnik zapłodnienia jałówek, który porównywałem z liczbą pokryć do pierwszego zacielenia. A ostatnia cecha to długowieczność, którą porównywałem z przeżyciem do drugiej laktacji. Dodatkowo w analizie uwzględniono również wartości indeksu ekonomicznego i indeksów rodowodowych. Wszystkie te wartości dostarczyło Centrum Genetyczne Polskiej Federacji. Chociaż celem było porównanie wartości hodowlanej z ich użytkowością zwierząt, czyli ta zależność między genotypem a środowiskiem, to jednak zwróciłem również uwagę na czynniki środowiskowe. I prosta analiza zwierząt, które wycieliły się w różnym wieku, pokazała, że ma to dość wyraźne przełożenie na ich późniejszą użytkowość i może dochodzić ta różnica nawet do 500 kg. Również rok wycielenia ma znaczenie. Gospodarstwa doskonalą sposób zarządzania i w kolejnych latach te wydajności były większe. W skrajnych rocznikach to dochodziło do 235 kg. Również miesiąc wycielenia wiemy, że nie pozostaje bez wpływu na użytkowość. W zależności od tego, czy samica cieli się w korzystniejszym czy mniej korzystnym miesiącu, te różnice mogą być rzędu nawet 500 kg. Na początku chciałbym Państwu pokazać przykładowe stada, w których dokonano genotypowanych samic. Pierwsze z nich stado, w którym zgenotypowano tylko 8 sztuk. W pierwszej kolumnie mamy genomową wartość hodowlaną dla wydajności mleka. Zwierzęta są uszeregowane od najwyższej do najniższej wartości hodowlanej. W następnej kolumnie mamy wydajność w pierwszej laktacji dla tych sztuk. Średnio wynosiła ona 7459 kg, więc było to stado nieco poniżej przeciętnej z tych analizowanych. W następnym kroku dokonałem podziału tych stad, tych obserwacji w tym stadzie na cztery klasy. Do pierwszej trafiły tylko najlepsze sztuki o najwyższej genomowej wartości hodowlanej. Do drugiej kategorii trafiły zwierzęta nieco powyżej przeciętnych. Do trzeciej te poniżej średniej genomowej wartości hodowlanej i do czwartej klasy trafiły zwierzęta o najniższej genomowej wartości hodowlanej.
Dla tych czterech grup obliczyłem genomową średnią wartość hodowlaną oraz średnią wydajność mleka i średnią wartość indeksu rodowodowego. Porównanie grup skrajnych, czyli tej o najwyższej genomowej wartości hodowlanej z tą o najniższej genomowej wartości hodowlanej, dało nam ten wynik, który jest tutaj zaznaczony i pokazuje, że różnica między najlepszymi a najgorszymi sztukami w tym stadzie była rzędu prawie 600 kg. Jeśli chodzi o użytkowość tych zwierząt z tych dwóch skrajnych grup, ona była na poziomie prawie 2800 kg. Widać więc wyraźnie, że wartość hodowlana wyższa przekłada się na wyższą wydajność mleka. Jak Państwo popatrzycie na to stado, ono jest stosunkowo małe i są pewne pojedyncze sztuki, które się wyróżniają. Przykładowo jest sztuka, która ma stosunkowo niską wartość hodowlaną, jest trzecia od dołu, a dała najwięcej mleka. Przeprowadziłem analizę i zorientowałem się, że jednym z powodów tego, że ona prawdopodobnie tego mleka dała więcej, był fakt, że stosunkowo późno się wycieliła. Konkretnie w 33 miesiącu. Zwierzęta, które cieliły się w tej klasie wieku wycielenia, zwykle dawały o ponad 500 kg mleka więcej. Gdyby więc wycieliła się wcześniej, możemy przyjąć, że prawdopodobnie tego mleka by dała mniej niż 10 tysięcy i pewnie już by tak bardzo nie wyróżniała się na tle pozostałych samic z tego stada. Inne stado. Tutaj zgenotypowano 20 sztuk, również uszeregowano je od najlepszych pod względem genomowej wartości hodowlanej do najniższych. Wydajność w pierwszej laktacji była tutaj już większa, na poziomie 11 tysięcy kilogramów mleka. Również dokonałem podziału na cztery kategorie i porównałem dwie skrajne. Tutaj różnica między zwierzętami o najwyższej wartości genomowej a tymi o najniższej była ponad 800 kg. I jeśli porównać to z użytkowością tych dwóch grup zwierząt, widać również, że przełożyło się to na wyraźne różnice w zakresie wydajności mleka. W tym stadzie również zainteresowały mnie stosunkowo wysokie wydajności u dwóch sztuk o najniższych wartościach hodowlanych. Bo to nie ukrywajmy, jest to dla hodowcy pewnie zaskoczenie, że zwierzęta, które mają najniższą wartość hodowlaną, dają bardzo wysokie wydajności. I tutaj okazało się, że dla przedostatniej z tych krów na liście wycielenie nastąpiło w miesiącu bardzo korzystnym. Gdyby ono było w miesiącu w sierpniu, gdzie te wydajności później były zdecydowanie najmniejsze, to ta produkcja byłaby mniejsza.
Kolejna sztuka nie tylko, że wycieliła się w miesiącu bardzo korzystnym, ale również stosunkowo późno. Te dwa czynniki z pewnością przyczyniły się do tego, że jej użytkowość jest tak wysoka. Teraz chciałbym Państwu przedstawić wyniki analiz wszystkich biorących w porównaniu stad, żeby odpowiedzieć na pytanie, w jakim stopniu ta wartość hodowlana przeciętnie przekłada się na użytkowość krów. Na tym wykresie po lewej stronie mamy niebieski słupek, który przedstawia wartość przewagi najlepszych pod względem indeksu rodowodowego sztuk nad sztukami o najniższej wartości indeksu rodowodowego. Widać, że wartość ta wynosi około 600 kg i przekłada się na różnicę w produkcyjności tych najlepszych względem najgorszych sztuk na poziomie około 700 kg. Możemy więc w zaokrągleniu powiedzieć, że ta relacja jest prawie jak 1 do 1, a konkretnie 1 kilogramowi wartości hodowlanej indeksu rodowodowego odpowiada 1,17 kg mleka w pierwszej laktacji. Jeśli analizujemy genomowe wartości hodowlanej, czyli to, co przedstawiłem po prawej stronie, ta relacja jest jeszcze wyraźniejsza, ponieważ 1 kilogramowi wartości hodowlanej przewagi tych najlepszych zwierząt nad gorszymi towarzyszy o 1,6 kg mleka w pierwszej laktacji więcej. Bardzo podobne wyniki prezentuję na tym slajdzie dla wydajności tłuszczu. Również analogiczne one są dla wydajności białka. Tutaj ta relacja dla indeksów rodowodowych jest jak 1 do 1,19, a dla genomowej wartości hodowlanej ponownie większa, wyraźniejsza jak 1 do 1,42. Dla komórek somatycznych podobna sytuacja. Im wyższa wartość hodowlana tych najlepszych zwierząt, tym mniej komórek somatycznych, a konkretnie dla indeksu rodowodowego jedna jednostka wartości hodowlanej wiąże się z 40 prawie dwoma komórkami somatycznymi mniej. Dla genomowej wartości hodowlanej ponownie te różnice są wyraźniejsze i większe. Jeśli chodzi o wysokość krzyżu, ponownie po lewej stronie mamy zwierzęta najlepsze pod względem indeksu rodowodowego. One miały przewagę nad tą grupą najgorszą rzędu 12 punktów. I po dokonaniu pomiarów wysokości tych zwierząt okazało się, że one przeciętnie były o prawie 2 cm wyższe. Dla genomowej wartości hodowlanej ta relacja znowu jest wyraźniejsza i na jedną jednostkę wartości hodowlanej mamy większą wysokość w krzyżu o 26 mm.
Te rysunki przedstawiają relacje dla kolejnych cech pokrojowych, konkretnie dla wymienia i dla nóg. W każdym przypadku widać wyraźniejszą różnicę, wyraźniejszy, silniejszy związek między wartością hodowlaną w przypadku genomowej wartości hodowlanej a użytkowością, aniżeli między indeksem rodowodowym a oceną pokroju. Jeśli chodzi o cechę płodności, analizowałem współczynnik zapłodnienia jałówek i tutaj w przypadku indeksu rodowodowego, chociaż było zróżnicowanie wartości hodowlanej dla tej cechy, to z zróżnicowania przeciętnie pod względem liczby pokryć nie można było stwierdzić. Sytuacja wyglądała nieco lepiej dla genomowych wartości hodowlanej. Tutaj jedna jednostka wartości hodowlanej dla tej cechy wiąże się z mniejszą liczbą pokryć do skutecznego zacielenia o 1/100. W przypadku długowieczności zwierzęta najlepsze pod względem indeksu rodowodowego względem tych o najniższej wartości indeksu rodowodowego, ta przewaga związała się z nieco wyższym ryzykiem nieprzeżycia do drugiej laktacji. Ta relacja wyglądała wyraźnie lepiej w przypadku genomowej wartości hodowlanej. W kolejnej części tej analizy chciałem odpowiedzieć na pytanie, czy te różnice, te związki między wartością hodowlaną a użytkowością są takie same w stadach o wysokiej i niskiej produkcyjności. W związku z tym tak naprawdę powtórzyłem te wszystkie analizy jeszcze raz, ale w dwóch grupach. Za każdym razem stada zostały podzielone na te o niskiej i te o wysokiej produkcyjności. Ta tabela przedstawia te graniczne wartości. Pierwsza z nich dla wydajności mleka 9601 oznaczało, że jeśli średnia wydajność w laktacji pierwszej w tych stadach była powyżej tej wartości, no to stada trafiły do grupy stad o wysokiej produkcji i w nich prowadzono analizę. Jeśli była mniejsza, trafiły do stad o niskiej produkcyjności i tam analogiczną analizę przeprowadzono. Zbiorcze wyniki dla cech produkcyjnych przedstawia ten wykres. Jeśli popatrzymy na pierwszą grupę wyników, mamy tutaj analizowaną relację między indeksem rodowodowym a użytkowością. 631 to przewaga najlepszych zwierząt pod względem indeksu rodowodowego dla tej cechy nad grupą najgorszych zwierząt. I widać, że przekłada się ona niemal 1 do 1 na użytkowość. Mówimy tutaj o stadach o niskiej produkcyjności. Jeśli chodzi o wysoką produkcyjność, stada o wysokiej produkcyjności, ten związek jest wyraźniejszy i każda jedna jednostka indeksu rodowodowego przekłada się na 1,4 kg mleka.
Ta relacja jest oczywiście wyraźniejsza w przypadku, gdy szeregujemy zwierzęta według genomowej wartości hodowlanej. I tutaj również w stadach o wysokiej produkcyjności przewaga zwierząt lepszych nad gorszymi jest większa. Gdy popatrzymy na te same relacje dla tłuszczu i białka, widać wyraźnie, że te związki między genotypem a środowiskiem są jeszcze większe dla tych cech. W przypadku tłuszczu dla stad o wysokiej produkcyjności ta relacja sięga nawet 1 do 2, czyli każdej jednostce wartości hodowlanej dla wydajności tłuszczu w stadach o wysokiej produkcyjności występuje wyższa o 2 kg wydajność tłuszczu w pierwszej laktacji. I ostatnia analiza, jaką przeprowadzono, to spojrzenie na użytkowość jałówek w zależności od tego, jakie mają wartości indeksu ekonomicznego. Tu również porównywałem zwierzęta o najwyższej wartości indeksu ekonomicznego z tymi o najniższej wartości indeksu ekonomicznego. Różnica między tymi wartościami w zależności od cech była na poziomie około 700 zł. Jak to się przekładało na użytkowość? W przypadku wydajności mleka w pierwszej laktacji widać, że te oceny na podstawie indeksu ekonomicznego przekładały się na wyższą produkcyjność mleka. Ona była, ta różnica, wyraźniejsza, gdy indeks ekonomiczny był obliczony na podstawie genomowych wartości hodowlanych, a nie na podstawie indeksów rodowodowych. Także ta wyraźna przewaga lepszych pod względem indeksu dla tej cechy tutaj jest pokazana, zaznaczona. Również bardzo wyraźna jest ona dla wydajności białka, także dla pozostałych cech. Może zwrócę jeszcze uwagę na wysokość w krzyżu. Otóż okazuje się, że wśród tego analizowanego materiału zwierzęta o wyższej wartości indeksu ekonomicznego względem tych o najniższej wartości różniły się o 6 mm wzrostu, przy czym zwierzęta o wyższej wartości indeksu były minimalnie niższe. Myślę, że znajomość indeksu i wag, jakie są w nim przypisane, historia jego tworzenia doskonale tłumaczy, dlaczego tak jest i nikogo to nie powinno zaskoczyć. Podsumowując przeprowadzone analizy, myślę, że można jednoznacznie stwierdzić, że genomowe wartości hodowlane jałówek zdecydowanie lepiej przekładają się na użytkowość aniżeli indeksy rodowodowe. Myślę również, że to, iż ten związek istnieje między wartością hodowlaną a użytkowością, nie ma już co do tego wątpliwości. Można również stwierdzić, że w stadach o wyższej produkcyjności przewaga użytkowości krów o wyższej wartości hodowlanej jest większa. W szczególności widać to dla cech produkcyjnych, takich jak wydajność tłuszczu i białka. Jeśli chodzi o indeks ekonomiczny, można stwierdzić, że jałówki o wyższych wartościach indeksu cechuje przede wszystkim większa wydajność mleka i białka oraz o 6 mm niższy wzrost. Dziękuję Państwu za uwagę.